Witam wszystkich, to blog odkrywcy. Jestem w Czaplinku, zachodniopomorskie, tak się tutaj włóczę po tej okolicy. Mamy potężne jezioro Drawsko. No i pokażę, jak wygląda taka przystań, których pewnie jest yy, co najmniej kilka, myślę, yy, nad tym jeziorem, ale tutaj w Czaplinku właśnie taka jedna spora jest. Więc wam tutaj pokażę. Zresztą tam po drugiej stronie również jest taka dość spora ta przystań, ale myślę, to jest ciekawsza z pomostem. Mamy tablicę dla kajakarzy. No, mamy tu deptak, drogę rowerową. No, świetne tutaj okolice, mnóstwo jezior, dróg rowerowych, szlaków, co tam się tylko chce. Zresztą dzisiaj byłem już chociażby w Starym Drawsku, tam są ruiny zamku, zresztą również nad jeziorem Drawsko, tylko że tam sporo, sporo dalej, na końcu tego jeziora. Można tam wejść, to jest już w rękach prywatnych, więc na dzisiaj korzystam. No i pałętam się tutaj po, po okolicach, więc czemu nie i poglądać sobie przystań, marinę, te wszystkie jednostki pływające, których sporo tutaj jest. No powiem szczerze, bardzo słabo znam tę okolicę, tak więc tak mam teraz możliwość, no to troszkę, troszkę coś tam, coś tam chcę liznąć, zobaczyć nowe miejsca, nowe jakieś zabytki, ciekawostki. No tak więc przejdę sobie tutaj kawałek, zobaczę, jak to wygląda.
No a tak ta marina wygląda z drugiej strony. No i przynajmniej troszkę mocniej wgryziemy się teraz w jezioro. I tak było widać właśnie wszędzie jakieś drogi spacerowe, drogi rowerowe. Tu wszędzie można chodzić, jeździć. Naprawdę świetne okolice. Aż muszę się troszkę mocniej tutaj wgryźć w te rejony. Pewnie stanowisko do tankowania, przynajmniej tak to wygląda. No i cóż, potężne jezioro, których tutaj nie brakuje. No i tam w oddali mamy pewnie kolejne przystanie. To więc co, nie tylko Mazury, ale tutaj całe to okolice właśnie jeziora Drawsko. To również, również właśnie jezior. Z fantastycznych okolic nie brakuje.
To więc co, tylko woda, ptasiory, lasy w oddali, potężne tereny. Nic tylko przyjeżdżać i zagłębiać się w teren. Policyjna jednostka. No cóż, przystań w Czaplinku w pełnej okazałości. Tam na wejściu pokażę jeszcze taką ciekawostkę w postaci upamiętnienia ważnej osobistości związanej z żeglarstwem, ale to jeszcze za chwilkę. No i mamy kotwicę, zasłużony działacz żeglarstwa Antoni Tołoczko. No i oddalając się od tego urokliwego budyneczku, od tej mariny, miejsca, które myślę fajnie na spacerek zobaczyć, będąc w Czaplinku, no jak całe oczywiście jezioro Drawsko. To więc wszystko z mojej strony, trzymajcie się, cześć. A tutaj na wejściu jest fajna tablica informacyjna, nie zauważyłem jej wcześniej. Są i stare zdjęcia Boathouse'u i troszkę właśnie o historii samego jeziora Drawsko oraz właśnie o Antonim Tołoczko, jak to organizował tutaj żeglarstwo w tych okolicach. A więc również warto się zapoznać tutaj z historią tego miejsca.
W tamtym roku też tam byliśmy. Ileż to można chodzić?
No i jest Antoni Tołoczko. Więc to już będzie wszystko w ramach tej ciekawostki. Trzymajcie się, cześć.